Dziś niedziela, a to oznacza czas na starocie. Ten weekend spędziliśmy na Śląsku, który jest prawdziwą kopalnią starociowych miejsc. Wybraliśmy się na giełdę w Będzinie, Mysłowicach i Mikołowie. Zapytaliśmy was, która z tych giełd była najciekawsza i postawiliście na Mysłowice. Jednak tym razem okazało się, że był to Mikołów.
Tak, no, w końcu, w końcu.
Giełda staroci w Mikołowie odbywa się w każdą pierwszą niedzielę miesiąca i zdecydowanie warto się tu wybrać. Piękna lokalizacja i piękne przedmioty.
Dzbanek Lucyny Pijaczewskiej, czerwony, jest w pięknym antikowo. Przepiękny. I za sto dwadzieścia złotych, bardzo dobra cena.
Pingwin za tysiąc złotych, Meksykanka za trzy tysiące,
Ta biała. dwieście złotych.
kolorowe różyczki z Huty Laura od dwustu złotych. Na pewno będziemy zaglądać tu częściej. My tym razem nabyliśmy baterki oraz cukiernice rąby i guziki. Projekt Eryki Trzewik-Drozd dla Huty Szkła Gospodarczego Ząbkowice. Razem rynkowo warte około trzystu pięćdziesięciu złotych. Wazon Glut projektu Jana Sylwestra Drosta. Ten rynkowo warty jest około stu pięćdziesięciu złotych. Wazon heksagonalny projektu pana Kupczyka. W internecie zapłacić za niego trzeba około dwieście złotych. A o cenach, za jakie kupiliśmy te przedmioty, dowiecie się z naszego Patronite'a. Jak oceniacie ten wypad? Warto było? Piszcie w komentarzach.